Czym jest prawo założenia? Neville Goddard powiedział, to, co zakładasz jako prawdę, staje się twoją rzeczywistością. Brzmi jak filozoficzne blabla, jak kolejny cytat motywacyjny, który nic nie zmienia. To posłuchaj, twoje życie to projekcja tego, w co wierzysz. Wyobraź sobie, że twoje życie to ekran kinowy, a twój umysł to projektor. Film, który widzisz na tym ekranie, nie pojawia się tam sam. To efekt taśmy w projektorze. I właśnie tą taśmą są twoje założenia o sobie i świecie. Myślisz, że jesteś biedny, bo świat jest niesprawiedliwy? Zgadnij co, świat ci to udowodni. Nagle zobaczysz tylko brak możliwości, kryzysy, trudności. Nie zauważysz szans, które były tuż obok ciebie. Wierzysz, że nie jesteś wystarczająco dobry, żeby osiągnąć sukces? Bingo! Twoje życie będzie pełne porażek. Nie dlatego, że jesteś gorszy, ale dlatego, że twoje działania będą sabotowane przez to przekonanie. Nie zaryzykujesz, nie spróbujesz, a nawet jeśli zrobisz to z wątpliwościami. Zakładasz, że miłość to trudna sprawa? Proszę bardzo, dostaniesz relacje, które ci to potwierdzą. Będziesz przyciągać ludzi, z którymi trudno zbudować bliskość. Nie dlatego, że tak musi być, ale dlatego, że twoje przekonania to filtr, przez który widzisz innych. Przyszedł czas na przykłady z życia codziennego, czyli dowody, które masz przed oczami. Efekt czarnego kota. Znasz osoby, które zawsze mówią: mam strasznego pecha. I co? Zawsze przytrafiają się im złe rzeczy. Spóźniony autobus, rozlane kawa, nieudane rozmowy. Ale czy to naprawdę pech? Nie. To ich umysł filtruje rzeczywistość tak, żeby znaleźć dowody na to, w co wierzą. Gdyby tego samego dnia wydarzyło się coś dobrego, nawet tego nie zauważą. A teraz syndrom niewidzialnych szans. Wyobraź sobie dwie osoby. Osoba A wierzy, że pieniądze są trudne do zarobienia. Osoba B wierzy, że szanse na sukces są wszędzie. Obie dostają tę samą ofertę pracy. Osoba A od razu myśli, to pewnie jakaś pułapka, pewnie się nie nadaje. Nie podejmuje działania. Osoba B myśli, spróbuję, a może to właśnie to. Idzie na rozmowę, zdobywa doświadczenie, nawiązuje kontakty. I nawet jeśli nie dostanie tej pracy, otwierają się przed nią inne drzwi. Czy świat był bardziej życzliwy dla osoby B? Nie. To jej założenia zadecydowały o tym, jak zareagowała. Teraz relacje, czyli lustro twoich przekonań. Masz przekonanie, ludzie są fałszywi i zawodzą. Zgadnij, co się stanie.
Będziesz nie ufać ludziom od początku, podświadomie wybierać osoby, które potwierdzą ten schemat, reagować podejrzliwością nawet na szczere gesty i w końcu powiesz, widzisz, miałem rację, ale to nie rzeczywistość ci to udowodniła. To ty ją stworzyłeś. Neville Goddard powiedział, twoje życie jest lustrem. Nie pokazuje ci, kim jesteś. Pokazuje ci to, co o sobie myślisz. Zakładasz, że świat jest trudny? Dostaniesz trudny świat. Zakładasz, że jesteś bezwartościowy? Zobaczysz dowody swojej bezwartościowości na każdym kroku. Zakładasz, że jesteś szczęściarzem? Bingo! Nagle wszystko zaczyna się układać. Dlaczego to jest takie ważne? Bo większość ludzi myśli, że życie mi się przydarza. Świat jest taki, jaki jest. Nie mam wpływu na to, co mnie spotyka, a prawda jest inna. To ty jesteś reżyserem. To twoje przekonania piszą scenariusz. Jeśli chcesz zmienić film, który oglądasz na ekranie swojego życia, nie zmieniaj ekranu. Zmień taśmę w projektorze, pytanie, które wszystko zmienia. Jakie założenia trzymają cię w miejscu? Co by się stało, gdybyś przestał w nie wierzyć? Bo to nie świat mówi ci, kim jesteś. To ty mu to mówisz. Codziennie. Jak to działa? Psychologia i energia w jednym. To nie jest magia. To nie jest przypadek. To mechanizm, który działa non-stop, niezależnie od tego, czy w niego wierzysz, czy nie. Działa na dwóch poziomach. Umysł plus energia równa się twoja rzeczywistość umysł, czyli filtr rzeczywistości. Twój mózg jest jak algorytm. Wyobraź sobie, że każdego dnia jesteś bombardowany przez miliony bodźców. Dźwięki, obrazy, emocje, słowa, sytuacje. Ale twój mózg nie jest w stanie przetworzyć wszystkiego naraz. Więc co robi? Filtruje. Wybiera tylko to, co pasuje do twoich założeń. To jak wyszukiwarka w internecie. Wpisujesz hasło, a algorytm pokazuje ci wyniki dopasowane do tego, czego szukasz. Problem w tym, że ty nawet nie zdajesz sobie sprawy, jakie hasła masz wgrane w swojej głowie. Jak działa ten filtr w praktyce? Wierzysz, że ludzie są źli i nie można im ufać? Zawsze zauważysz tych, którzy cię zawodzą. Pominiesz 10 osób, które były wobec ciebie uczciwe, ale jedna osoba, która cię oszuka, stanie się dowodem na to, że miałeś rację. Wierzysz, że jesteś pechowy? Twój mózg będzie ignorował wszystkie momenty szczęścia, a wyolbrzymiał każdą najmniejszą porażkę. Spóźniłeś się na autobus? Znowu mam pecha.
Ale gdy autobus przyjechał idealnie na czas, nawet tego nie zauważysz. Myślisz, że nie zasługujesz na sukces? Nie zobaczysz okazji, które mogłyby ci pomóc. Albo je zignorujesz, albo znajdziesz wymówkę, żeby z nich nie skorzystać. I na końcu powiesz, widzisz, wiedziałem, że mi się nie uda. Twój mózg nie szuka prawdy, szuka potwierdzenia tego, w co już wierzysz. Przykład z życia, efekt RAS, Reticular Activating System. Znasz to uczucie, gdy kupujesz nowy samochód i nagle widzisz taki sam model wszędzie? Czy te samochody nagle się pojawiły? Nie. Zawsze tam były. Tylko wcześniej twój mózg je ignorował, bo nie były dla ciebie istotne. Twoje życie działa tak samo. Zakładasz, że coś jest ważne. Zaczynasz to widzieć. Zakładasz, że coś jest niemożliwe. Nawet nie zauważysz, gdy będzie tuż przed tobą energia, czyli wibracja twoich myśli. Twoje myśli to nie tylko impulsy w mózgu, to energia, którą wysyłasz do świata. Każda myśl ma swoją wibrację. Nie chodzi o ezoteryczne zaklęcia. Chodzi o to, że twoje emocje zmieniają twoje zachowanie, decyzje i postrzeganie rzeczywistości. A to zmienia wszystko. Jak działa ta energia? Ciągle martwisz się o pieniądze? Zgadnij, co dostajesz. Więcej powodów do zmartwień. Nie dlatego, że wszechświat cię karze, bo skupiając się na braku, ignorujesz szanse, które mogą przynieść ci obfitość. Masz mentalność braku, więc przyciągasz brak. Zakładasz, że życie ci sprzyja? Nagle zaczynasz dostrzegać niespodziewane okazje. Twoja pewność siebie rośnie. Ryzykujesz, wychodzisz z inicjatywą i okazuje się, że masz szczęście. Ale to nie szczęście. To ty zmieniłeś swoją wibrację i zmieniłeś swoje działania. Wierzysz, że zasługujesz na miłość? Zachowujesz się inaczej. Nie desperacko, nie z brakiem, ale z pewnością siebie. I przyciągasz osoby, które to odzwierciedlają. A teraz przykład, opowiem ci o efekcie efekt placebo i nocebo. Placebo. Bierzesz tabletkę z cukrem, ale wierzysz, że to lek. Twój organizm reaguje, jakby to był lek. To siła założenia. Nocebo. Wierzysz, że coś ci szkodzi i faktycznie czujesz się gorzej, nawet jeśli to neutralne. Bo twoja wiara tworzy efekt fizyczny. Jeśli twoje przekonania potrafią zmienić reakcje chemiczne w twoim ciele, to co dopiero mogą zrobić z twoim życiem? Umysł i energia, czyli duet, który rządzi twoim światem. Twój umysł filtruje rzeczywistość, pokazując ci tylko to, co pasuje do twoich założeń. Twoje myśli wysyłają wibrację, która wpływa na twoje działania, decyzje i relacje. To nie jest magia, to system.
A ty jesteś jego operatorem. Mam pytanie do ciebie. Na jakiej częstotliwości działają twoje myśli? Czy filtrujesz świat na swoją korzyść, czy przeciwko sobie? Co się zmieni, jeśli zmienisz wibrację, którą wysyłasz, bo życie nie odpowiada na to, czego chcesz. Odpowiada na to, kim jesteś. Jak używać prawa założenia? 3 kroki. Do zmiany rzeczywistości. Zidentyfikuj swoje ukryte przekonania, zatrzymaj się i zapytaj, w co naprawdę wierzę o sobie. Jakie założenia powtarzam codziennie w myślach? Często są to rzeczy, które brzmią jak normalne, zarabianie pieniędzy jest trudne. Nie zasługuję na miłość, jestem pechowy. Zidentyfikuj je, bo dopóki ich nie widzisz, rządzą tobą w tle. Stwórz nowe założenia. Nie wystarczy pozytywne myślenie. Musisz to poczuć. Jestem wystarczający. Sukces przychodzi do mnie naturalnie. Jestem magnesem na dobre rzeczy. Powtarzaj je, ale z emocją, nie jako afirmację. Jako nową rzeczywistość. Zachowuj się, jakby to już było prawdą. To najważniejszy krok. Nie czekaj, aż świat się zmieni. Zachowuj się tak, jakby już się zmienił. Chcesz być pewny siebie? Działaj tak, jakbyś już nim był. Chcesz obfitości? Przestań żyć mentalnością braku. Chcesz miłości? Przestań szukać. Zacznij być miłością. Świat to lustro. Zobaczy w tobie to, co ty o sobie wierzysz. Największy sekret? Już to robisz, tylko nieświadomie myślisz, ciekawe, czy to działa. Zła wiadomość? To już działa. Cały czas. Dobra wiadomość? Możesz zacząć robić to świadomie. Twoje życie to nie przypadek. To projekcja twoich założeń. Mam pytanie do ciebie. Jakie założenia właśnie teraz tworzą twoją rzeczywistość? Co się stanie, jeśli zmienisz choć jedno z nich? Zostaw komentarz. Podziel się swoją historią. Udostępnij ten film, bo ten film otwiera oczy i może komuś pomóc. Bo rzeczywistość nie jest czymś, co ci się przydarza. To coś, co tworzysz. Każdego dnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.